Zło nie zawsze przychodzi z krzykiem. Czasem przychodzi w ciszy, gdy dobrzy ludzie odwracają wzrok. Marek Aureliusz pisał: Niesprawiedliwość często kryje się nie tylko w tym, co czynisz, ale także w tym, czego nie robisz. I miał rację. Historia zna tysiące przypadków, gdy zło zwyciężało nie przez siłę, ale przez bezczynność tłumu. Kiedyś Faust powiedział: Zło to nie tylko to, co robimy. Zło to także to, czego zaniechamy. A ile razy sam mówiłeś sobie: to nie moja sprawa. Milczenie, obojętność, bierność to cisi wspólnicy każdej niesprawiedliwości. Nie wystarczy nie krzywdzić, trzeba mieć odwagę być światłem. Bo jeśli nie ty, to kto?